Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj miks o wartości pięćdziesięciu złotych. Mamy pięć zdrapek o wartości dziesięć złotych. Casino Club, Maxi Cash Party, Góra Kasy, Bonus siedem i Krzyżówka X X L. Trzymajcie mocno kciuki, a ja zapraszam serdecznie do oglądania. Zaczniemy sobie od zdrapki Casino Club. Ja już tu ładnie przybliżyłem, żebyście do, dobrze widzieli symbole. Zobaczmy, co się kryje pod warstwą ścieralną. Mamy bank, truskawkę i winogrono. Oczywiście my tutaj musimy znaleźć chociażby jeden żeton, żeby coś wygrać. Jeden nam wystarczy w zupełności. Cytrynka, jabłko i garniec. Na razie, jak widzicie, nie ma wygranej, ale drapiemy. Garniec, korona, jabłko, złoto, winogrono, wiśnia. Dwa pierścionki, truskawka, ananas, ananas i safe. Gra dziewiąta, cytryna, arbuz i banany. Arbuz, złoto, diament, koniczyna, safe, pomarańczka, banany, worek i wiśnie. A w bonusie mamy co? Mamy damę, więc niestety ta zdrapka jest przegrana, kontrolne G M Y, więc jest pusto. Kolejna zdrapeczka, teraz Maxi Cash Party. Poprzednia była z numerem dziewiątym, Maxi Cash Party jest z numerem dwudziestym. Proszę bardzo, sprawdźmy, jakie są nasze wygrywające liczby. trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, jeden oraz pięć. A także możemy znaleźć plik z plik banknotów i zgarnąć od razu cztery dyszki. Zobaczmy, co nam się uda tutaj wydrapać. czternaście niestety nam nic nie daje. dwadzieścia dwa nie mamy. sześć obok. trzydzieści cztery i dwadzieścia pięć obok. trzydzieści trzy niestety nie mamy. osiem nie mamy. trzy nie mamy. dwadzieścia, a nie, trzydzieści pięć nie mamy. I dziewiętnaście nie mamy. trzydzieści obok, czterdzieści jeden także obok, piętnaście nie mamy, trzydzieści osiem i dwadzieścia siedem nie mamy. I ostatni rządek nam pozostał. Co my tu mamy? dwadzieścia dziewięć niestety nam nic nie daje. dwanaście niestety też nie mamy.
dziewięć nie ma, trzydzieści dziewięć i jedenaście, niestety nic z tego. Kolejna zdrapka przegrana, kontrolne D A da, ale ona nam niestety nic nie da. Jedziemy teraz może do zdrapki bonus siedem. Tutaj musimy znaleźć e, symbol pliku, takiego zwiniętego reulonika lub siódemki. No i trzymajcie mocno kciuki, ja już e, przechodzę do zdrapywania. I co my tu mamy? Rower, korona, perła, cytryna, klips, chmury i diamenty. Dalej mamy kwiat, słońce, awokado, gwiazda i zegar. Piłka, palma, biedronka, karta, balsam, narty, wiśnie, arbuz. No niestety bonus siedem. Tak samo stara, jak i nowa wersja. Raczej nie należy do moich udanych zdrapeczek. Proszę bardzo, kolejny pustak. Już trzeci niestety dzisiaj. No miejmy nadzieję, że coś, coś się uda wydrapać. Z czternastym numerem góra kasy. Bonus siedem było z numerem osiemnastym. Dobrze, zobaczmy, może troszeczkę oddalimy. O, może tak. I zobaczmy. Wygrywające liczby to trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, czterdzieści osiem, dwadzieścia sześć oraz osiemnaście. Także szukamy takich liczb oraz sztabki złota lub woreczka. trzydzieści jeden niestety nie mamy. piętnaście też nie mamy. dwadzieścia osiem nie mamy. trzydzieści osiem i szesnaście niestety nie ma tutaj wśród naszych wygrywających liczb. czterdzieści siedem obok, trzydzieści sześć obok, dwadzieścia cztery nie ma, czterdzieści dziewięć obok, dwadzieścia pięć obok, trzydzieści siedem nie ma, dwadzieścia siedem obok, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści dwa i czterdzieści jeden niestety nie ma, czterdzieści trzy nie ma, jedenaście nie ma, trzynaście, dziewiętnaście obok i dwadzieścia dwa niestety nie mamy nic. Kontrolne są chyba tu pomiędzy. X, X A, no niestety kochani, cztery zdrapki już puste i została nam krzyżówka. Ciekawe, czy krzyżówka nam coś da. A krzyżóweczkę troszkę już naddrapałem. sześć literek, w bonusie mamy już trzy, więc brakuje nam D, B oraz I. Więc my jedziemy dalej. Może dwie literki G oraz O. Tutaj w bonusie nie ma nic, ale sprawdźmy tu G oraz O. Mamy sobie Olga, tu mamy Golgota, oko, nos, fronda, Bosman. Literki G chyba już nie widzę. Literki O też nie. Druga krzyżóweczka. Tu mamy Ofelia, Forum, Moc, Groch, Widmo, Oka, Liga, Gra, Dekalog. I chyba to tyle. I ostatnia krzyżóweczka. Mamy sobie opera, krowa, kosa, regaty, koszyk, Jozue. I to tyle. Kolejne dwie literki J oraz F. Myślę, że dużo tego nie będzie. Mamy w sobie fronda. Tu mamy biopsja. J oraz F. Tu nie ma. W drugiej krzyżówce mamy forum. J oraz F. Nie ma. I w ostatniej mamy Jozue. A literki F niestety nie widzę. Tu mamy jeszcze raj. Jeremiasz. Tu mamy jeszcze inwersja. I chyba to tyle. Mamy literkę L i literkę B. Tym razem do znalezienia. W bonusie mamy, proszę bardzo, w debiucie. I jedziemy tutaj. L oraz B. Mamy w słowie Olga. Tu mamy Gottlieb, Szkielet, Bari, Bóg, Olimp. Czy jeszcze gdzieś L oraz B? Chyba nie ma. O, jeszcze tu jest beczka u góry. Dobrze, jedziemy dalej. Mali, Dekalog, Ofelia, Liga, L, B, L, B, L, B. Tu mamy Imbryk. I w ostatniej krzyżówce, gdzie tu się nam kryje? Mamy w słowie bar literki L, natomiast nie widzę nigdzie. No i chyba jedziemy dalej, nie będziemy szukać.
Co my tu mamy? Z oraz A. Z oraz A. W bonusie brakuje nam D oraz I. No jedziemy Z oraz A. I zobaczcie, mamy pierwsze słowo. Mamy słowo Olga. Beczka. Bach. Szkielet. Szukamy literek Z oraz A. Tu mamy Bari. Tu mamy korba. Fronda. Kwas. Kukurydza. Rama. I to tyle. Na razie mamy jedno słowo. W drugiej tu mamy w słowie Pisa, Zawichost. Tu mamy A. Mamy jeszcze w słowie gra, pianista, Ada, Hekate. Literka Z chyba już nigdzie nie występuje. Literka A też już chyba nigdzie. Dobrze, jedziemy do ostatniej z krzyżówek. Oczywiście szukamy literek Z oraz A. Tu mamy Maciejka dwa razy. Mamy pierwsze słowo Jozue. I teraz w słowie Max, w słowie krowa, kosa, inwersja, raj, bark, kraj, rak, regaty, koszyk, opera. I to chyba tyle. Ani Z, ani A. Dobrze, cztery litery do końca. Co my tu mamy? Literka C oraz literka Y. No debiut nam się niestety oddala, bo brakuje nam aż dwóch liter. C oraz Y. Zobaczmy, tu mamy sobie Bach, beczka, kukurydza, C, Y. Nie ma już chyba więcej. W drugiej mamy w słowie moc, groch, imbryk. I to tyle. Nie, jeszcze ruch. Teraz już to tyle. I w ostatniej krzyżówce mamy w słowie mykeny, Maciejka, koszyce, regaty, koszyk. I to tyle. D oraz P, więc niestety w debiucie brakuje nam literki I, więc niestety bonusu nie będzie. W bonusie mogło być dwadzieścia złotych, ale niestety nie będzie. No i zobaczmy D oraz P. <laughs> Czy coś nam dadzą te literki jakieś wygrane? Olimp, Fronda, biopsja, No i niestety nie widzę. Niestety więcej słów tutaj nie ma. Tylko Olga. Druga krzyżówka. W drugiej krzyżówce ja tu widzę M było pominięte, więc mamy słowo moc. Mamy sobie widmo, pianista, dekalog, Pisa. Mamy drugie słowo Ada. Ale czy trzecie gdzieś się znajdzie? Chyba nie. I nie było K, nie było R, nie było H, nie było S, nie było K, nie było. No i tyle. No tu jeszcze E, A. Tu jeszcze A, ale nie było K. I ostatnia krzyżówka. Literki D P. Tu mamy sobie opera, spis. Takie mizerne te litery. Może jakby było R, to byśmy mieli wygraną. Ale R niestety nie mamy. No i to oznacza, że niestety dzisiejszy odcinek, mimo że pięć zdrapeczek aż za dziesięć złotych, to wszystkie pięć jest pustych. Ehm, no niestety, no cóż, bywa i tak. Mamy zero dzisiaj. Proszę bardzo, te wszystkie zdrapki są puste, więc na wydane pięćdziesiąt złotych mamy zero, czyli całe pięćdziesiąt złotych niestety jest w plecy. Ale mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał mimo wszystko. Zostawcie łapkę w górę, jakiś miły komentarz i subskrypcję, żeby nie ominął Was żaden nowy film na moim kanale. Ja już się z Wami żegnam, pozdrawiam wszystkich cieplutko i życzę wszystkim miłego dnia. Pa, pa!